Wykombinowałaś coś w sprawie Hellmana?
No jasne.
Co jest z tobą nie tak?
Wielu macie tutaj klientów? Chyba głównie przejezdni, co?
No, ostatnio najczęściej nomadzi. Wracają z tras, to zatrzymują się tutaj na głębszego. Albo na dziesięć.
Na trzeźwo do Night City wolą nie wjeżdżać.
<laughs> Całkiem możliwe.
Od dawna znacie się z panem?
Wystarczająco długo. Pamiętam, jak robiła pierwsze trasy. Zatrzymywała się tu po drodze na Brosefa. Nigdy nie pytałem, co woziła. Może dlatego mnie polubiła. Potem kilka razy uratowała mi dupę. A ja kilka razy pomogłem jej. Porządna dziewczyna. Jedna z tych, które cię nigdy nie porzucą w potrzebie.
Nie, to niemożliwe. Ktoś uruchomił moje stare auto.
Co tam?
Tak sobie myślę. N C P D na tym odludziu nie musisz się przejmować. Kontrolami od korporacyjnych dostawców też nie. To może masz coś ekstra. Coś, czego nie dostanę w mieście.
Coś się znajdzie.
Co masz na sprzedaż?
Broń. Najlepszą na Badlandach.
Widziałeś ostatnio Iris Tanner?
Nie. Ty się z nią przyjaźnisz, czy co?
Gadamy czasem.
No to dla ciebie robi wyjątek.
Mogę jakoś pomóc?
Nie, już kończę. Jakimś cudem Rafeni spierdolili mi geometrię. Jak się spało?
Znośnie. A ty? Wyspałaś się?
Jakieś koszmary miałeś w nocy. Krzyczałeś.
Serio?
Spoko, jestem przyzwyczajona. Jak Mitch i Skorpion wrócili z wojny, to rzucali się każdej nocy. Przez wiele miesięcy. Cokolwiek to jest, przejdzie ci.
Aha, oby. Wykombinowałaś coś w sprawie Hellmana?
No jasne. Popatrz.
No to opowiadaj.
Ten klucz to jesteśmy my, nie? Przecinak to A V K, a śrubokręt to miejsce, w którym A V K powinna zaryć w piach. Na pewno się zastanawiasz, jak ją zmusimy do lądowania.
Twoim działkiem.
Działko się przyda do czego innego. Ten kaliber nie przebije pancerza u takiego kolosa. Zrobimy inaczej. Zaciskacz. To jest nasze rozwiązanie. Elektrownia mikrofalowa.
Czemu chcesz zestrzelić A V-kę właśnie tam?
Bo gdy zaryję w ziemię, będziemy musieli ją jak najszybciej zlokalizować i przejąć tego twojego gościa. A tamta okolica to typowa kalifornijska pustynia. Płasko, sucho i pusto. Będziemy ich mieli jak na dłoni.
Czekaj, wyjaśnij mi to jeszcze raz. Klucz to jest nasz wóz, tak?
Tak. Przecinak to A V K, śrubokręt to miejsce, w którym A V K powinna zaryć w piach. No a zaciskacz to elektrownia mikrofalowa. Nasz sposób na tę A V K.
Elektrownia? Czekaj, chcesz użyć impulsu E M P?
Brawo.
Ale jak? Nie wygenerujemy takiego impulsu na zawołanie.
Założymy się? Podjedziemy pod kolektor, włamiemy się do środka i przesterujemy panele. Jak tylko A V K znajdzie się w zasięgu, doprowadzimy do wyładowania elektromagnetycznego. To jej wysmaży całą elektronikę.
Czyli napęd, systemy nawigacyjne.
Komunikację, wszystko się stopi. Nie będą mieli szans.
Pamiętaj, że potrzebuję Hellmana żywego. Byłoby miło, gdyby ta A V-ka nie wyleciała przy okazji w powietrze.
Wiem przecież, ale i tak lepiej, żeby Hellman zapiął pasy. Jak nam się uda, to gość nie będzie miał miękkiego lądowania.
Nie jesteś zbyt dużą optymistką? Nie mamy pewności, że oni przelecą nad elektrownią.
Nie mamy i nie musimy. Zobaczysz. Czeka nas ostra jazda, ale nie pożałujesz. Mam wszystko obczajone.
No dobra, to jedziemy.
Super. Wsiadaj szybko, bo zimno jest.
Kto jest właścicielem tej elektrowni? Rząd czy jakaś korporacja?
A to jakaś różnica? Myślisz, że kto pociąga za rządowe sznurki?
Zastanawiam się tylko, komu za chwilę nadepniemy na odcisk.
Rozejrzyj się. Zasada jest prosta. Jeśli coś widzisz, to należy to do korporacji.
Lubisz zadzierać z korpami, co?
Myślisz?
Chociaż nie. Poprawka. Rogue, Nash, Rafeni.
Wchodzisz na grząski teren, Vi?
Ty po prostu lubisz zadzierać z każdym.
W takim razie to chyba bardzo dobrze, że jestem po twojej stronie, co?
Mhm.
A tak z innej beczki. Najdziwniejsza rzecz, jaką przewoziłaś, to? Bo ja raz wiozłem prawdziwą iguanę.
Serio? Żywą?
Aha. Ktoś ją zahibernował i zapakował do skrzynki. Nie wiem po co, ale poszła za niezły hajs. No i jak? Przebijesz to?
Zastępca dyrektora finansowego Kaukazu?
Wow. No to remis.
Martwy. W bagażniku.
Okej, wygrała.
Dojeżdżamy do tamy. Tu robimy krótki przystanek. Skalibrujemy cię z wieżyczką. Będziesz mógł obsługiwać działko. To nam da większe szanse w razie czego. Podepnij się tutaj.
Musimy tracić czas na tę kalibrację?
Musimy. Chyba że strzelałeś już z takiej wieżyczki bez wspomagania. W ruchu. Jak cię napierdalają z każdej strony i szło ci zajebiście. Ale coś mi się nie wydaje. Więc nie wydziwiaj, tylko się wpinaj.
Jak mam się podpiąć? Normalnie osobistym?
No a jak? Tylko uważaj na wtyk. Czasem nie łapię.
Wpięte.
Chwilka. Diagnostyka musi przejść. Cholera, błąd wyskakuje. Dziwne. Obejdę to.
I w ten sposób Panam za chwilę pozna Johnny'ego Silverhanda. Na jakimś kurwa wygwizdowie.
Ej, ty masz chyba zawirusowany implant.
Gratuluję wi.
Ten w karkowym.
Mam w głowie bioprocesor działający niezależnie ode mnie. Dlatego pewnie twoja diagnostyka to flagowała.
Mhm. Może.
Ale żadne dane nie wyciekną z niego łączem personalnym. Twój wóz jest bezpieczny.
Dobra. Wierzę, że niczego nie spierdolisz. Okej, jedziemy z tym. Widzisz ten szajs tam? Puść w to krótką serię. Ja się zajmę kalibracją. Ej, Wini, opierdalaj się, skończmy tę kalibrację. Dobrze, dawaj następny cel. Pojedynczym. Okej, jeszcze jeden. Ciągłym teraz. W porządku, kończymy to. I co? Nie było tak źle.
Kalibracja spoko, ale przydałaby ci się aktualizacja softu. Skaner, kontrolery. Jakieś dwie generacje do tyłu. Lepsze rzeczy można dostać na kabuki za pół darmo. Pomogę ci jakby co.
Dobra, dobra, ważne, że działa.
No i gdzie ta elektrownia?
Zaraz zobaczysz. Znam miejsce, z którego będziemy mogli się rozejrzeć. Tylko się upewnię, czy okolica jest czysta.
Sabotaż korporacyjnej elektrowni, atak na korporacyjny transport, porwanie korporacyjnego chujka.
Odmieniasz słowo korporacyjny przez wszystkie przypadki, czy do czegoś zmierzasz?
Zaczynasz przypominać mnie sprzed pięćdziesięciu lat. Brakuje ci tylko charyzmy i dużego kutasa. Może jednak się dogadamy.
Może coś w tym jest. To, co się stało, musi jakoś na nas wpływać.
Jesteś do mnie bardziej podobny niż ci się zdaje. Wkrótce się o tym przekonasz.
Ale to działa w obie strony. Może to ty upodabniasz się do mnie?
Nie sądzę.
Patroli w okolicy. Patrz, to wielkie to kolektor. A widzisz te anteny? Każda zbiera mikrofale z satelit na orbicie. Potem to jest przetwarzane na energię.
Ta elektrownia obsługuje całe miasto?
Chuj wie.
Spoko, niedługo się przekonamy. Te anteny ciągną się wzdłuż całej międzystanówki. Gdybyśmy wywołali reakcję łańcuchową w kolektorze
To każda z tych anten wyemituje silny impuls E M P.
i A V-ka wleci jak mucha w sieć.
Musimy tylko jebnąć impulsem w odpowiednim momencie.
No to złapmy ją.
Jak wejdziemy do elektrowni, przeciążysz systemy. Ja zrobię obejście dla detonatora.
No to zacznę od transformatorów. Rozreguluję napięcie, to zresztą pójdzie szybciej.
No, zajebisty pomysł, tylko...
Tak, tak, wiem. Konwertery. Ale one nie będą problemem. Po prostu podkręcę wszystko na maksa.
No to się widzę, rozumiemy.
Co teraz?
Musimy poczekać. Ruszymy tak, żeby zgrać wjazd do elektrowni z lotem A V-ki.
Jasne.
Zbieramy się.
Brałaś już kiedyś udział w takiej akcji?
W zestrzeleniu A V-ki? Sama? Nie. A co?
Myślałem, że może robiliście już coś takiego w klanie.
Nie. Odbijaliśmy kiedyś naszego człowieka z konwoju, ale to tutaj... No nie powiem. To jest co najmniej o pięć stopni jebanego ryzyka wyżej.
Nie brakuje ci tego?
Czego? Takich akcji?
Bycia w klanie, bycia częścią rodziny.
A tobie nie brakuje rodziny? Dobrze ci samemu?
Czasem zastanawiam się, jakby wyglądało moje życie, gdybym wciąż był ze swoim klanem.
No i?
No i wychodzi, że musiałbym poświęcić zbyt wiele.
Hmm. Chyba cię rozumiem. Dobra, zaraz będziemy na miejscu. Pamiętaj, robimy wjazd, rozpierdalamy system i zjeżdżamy stamtąd. Trzymaj się! Może szarpnąć. Przygotuj się.
Okej, jestem gotowy.
Drony!
Zajmę się nimi!
Zdejmij te gówna, zanim nas ostrzelają! Wystarczy.
To wszystkie?
Mhm, pod warunkiem, że się pośpieszymy. Znajdź panele. Ja podpinam detonator. Szybko!
Aj, kurwa. Aj. Aj.
Znajdź panele.
Spokojnie. Tylko spokojnie. Cholera, Panam, nie wiem, czy nie przegięliśmy.
Przeżyję! Widzisz to? Wszystko mruga jak pojebane.
Chciałaś na maksa, to masz na maksa.
Zajebiście. Ale lepiej stąd zjeżdżajmy, bo nas usmaży.
Spierdalajcie stąd, zanim coś się stanie z chipem.
Dzięki za dobrą radę. A już miałem urządzać tu piknik. Wiesz, kocyk, kremik, kiełbaski, parawan.
Uważaj, następny może...
Johnny? Johnny?
Kurwa.
Okej. Jest okej. Kurwa. Kurwa, kurwa. O. Spierdalaj stąd.
Nie było najczyściej, ale dobrze poszło.
A co z detonatorem? Działa?
Jest git, nawet nie gubi zasięgu. Odjedziemy stąd na tyle, żeby impuls nam nie przypierdolił. Zaczaimy się na tamtym klifie. Stamtąd dobrze widać przekaźniki. Zaczekamy na nią.
Dobra.
Masz.
Zawsze chciałem nacisnąć taki wielki czerwony guzik. Ale będziemy wiedzieć kiedy.
Nie martw się, zobaczę ją. Odpalisz impuls, jak dam ci znać. Nawet nie zorientują się, co ich zmiotło z nieba. A tak swoją drogą...
Hmm?
E, niedługo pierdolniemy w wartą miliony eurobucksów własność Kang Tao. Jak się z tym czujesz?
Zdecydowanie potrzebuję tego pierdolnięcia w moim życiu.
No i to właśnie chciałam usłyszeć.
O, ciekawe.
Co?
Cisza. Szum miasta, ludzkie głosy, zapachy. Nie ma tego, znikło. Nawet wiatr tylko tę pustkę potęguje. Zapomniałem już, że cisza w ogóle istnieje.
Hm. Ale z zapachami to jednak przesadzasz. Kojotów nie czujesz? Serio?
Myślałem, że to twój odświeżacz w samochodzie.
Wal się! <laughs> Lepiej się teraz skoncentruj na wypatrywaniu tej afałki. Leci! Od strony Pacyfiki! Dobra, przygotuj się. Jeszcze chwila. Jeszcze! Teraz!
No to boom!
Cholera, co jest?
Co jest grane?
Dostała!
Panam! Silniki ciągle działają! Kurwa, ucieknie nam!
Nie ucieknie.
Musimy ją dorwać!
Czekaj chwilę.
Panam, co ty wyprawiasz?
I tak to się robi!
Traci wysokość.
Mamy bydlaka!
Jedziemy.
Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.